Lubię Staffa za psalmy, za brewiarze, za tłumaczenie niczego, za wiersz Kowal, za wiersz Deszcz majowy, ale przede wszystkim za wiersz Deszcz jesienny. No i <laughs> właśnie przede wszystkim za to, że studiował filozofię. Światła ukryte. Leopold Staff. Mój ulubiony wiersz Staffa tak w ogóle. Nie wszystko jest snem, co swych drzwi wam nie otworzy. Nie drwijcie, choć jest cudem, co wasz wzrok obaczy. Był człowiek, co nie modlił się, jednak był Boży. Nie tłumaczcie, bo tylko sny człowiek tłumaczy. Nieraz mi w nocy z oczu lecą łzy gorące, żem białe, śnieżne skrzydła skalał w kałuży. O, me wieczory żalu i ranki tęskniące! O, ileż grzechów czarnych zebranych w podróży! O hańbo wspomnień, kiedym plwał w sadzawki Boże, w których wiara uzdrawia złożonych boleścią. Raz źli ludzie podnieśli na me serce noże. Dziwne, jam wtedy z Bożą wśród nich chodził wieścią. To dawno już. Ran potem zaparłem się pięciu, w twarz uderzyłem posąg Maryi w kościele. A Pan zszedł ku mnie nocą, jakby ku dziecięciu, i na me grzeszne serce kładł kojące ziele. Łkałem w popielnym pyle i w żalów rozterce kajałem się, ślubując przysięgi poprawy. Lecz gdy dzień mnie ochłodził, zatwardziłem serce i bunt pchał mnie w haniebny żywot i plugawy. Chrystus mi przyjście zwieścił o północy samej, więc zatrzymałem wszystkie na wieżach zegary i zatrzasnąć kazałem wszystkie miasta bramy, bom był z winnych i wielkiej przekląłem się kary. Lecz wina ma wybiegła przeciw Chrystusowi. Lękać, płakać idź, jeśli Syn przebaczył grzechy.
Uchylcie czoła, ludzie oporni cudowi, i choćby Bóg zszedł ku wam, ściszcie szydne śmiechy. Wkrótce zszedłem ukradkiem skarb duszy wypróżnić, jakąś zdrożną uciechą złego gniewu zdjęty. Uczyłem małe dziecię kląć Bogu i bluźnić, a po latach z dziecięcia tego wyrósł święty. Wtedy jam się przeraził i lęk mnie osaczył i czułem, jak mróz strachu szron we włosy mi sieje, bom wtedy bezdań Bożych zamiarów obaczył i przeczułem tajemnych przeznaczeń koleje. Nieraz mi Pan pozwalał dobre działać sprawy, lecz kiedy szedł zamiary swe spełnić niegodnie, Pan był nie moim czynom, lecz mękom łaskawy i nas ze złych ziaren zboże wywodził dorodne. Gasiłem światła Boże, byłem zła przyczyną, a jednak nieraz Bogu świętym śpiewał pieśnie. Nie wszyscy, którzy Panu zawinili, zginą. Pan przebaczył, bom gorzko płakał i boleśnie. Pan schodzi do mnie nocą, aby mnie pocieszyć, i wtedy kwitnę takim szczęściem jak anieli. A jednak wiem, że jutro znowu będą grzeszyć i pokalam niewinność odzyskanej bieli. Przez niejeden występek jam swój krok prowadził, lecz nieraz dobrze czyniąc szedłem zdrożnym torem. Nieraz wiernym zostawszy Panu, jam go zdradził, bo nie wolno nigdy iść własnym wyborem. Grzeszyłem czyniąc z dłoni swych cnót narzędzie, wbrew złu, które przed wiekami zdziałać mi pisano. Grzech Pan stworzył i sieje go po ziemi wszędzie. Grzech to mrok nocy, który wiedzie w złote rano. Jam się nieraz zgadywać pragnął, a gdy zgadłem, żem zło winien uczynić, jam dobrze uczynił. Przeto prawym postępkiem w przewinę popadłem, nieraz zła zaniechawszy, jam Panu zawinił. Bo znaczona jest droga tak róży, jak cierni, bez mej woli przeze mnie Chrystus czyni w tłumie. Byli grzeszni, co winą Panu byli wierni, szczęsny, kto się zgadywać nie chce i nie umie. Nie wszystko potępione, nad czym mrok się sroży, i nie każdy przeklęty, czyja dłoń skalana. Był człowiek, co nie modlił się, jednak był Boży, bo niezbadane drogi są i mądrość Pana. Treść ziarna łuską złudy skryta jest przed zgrają. Nie wszystko jest snem, o czym duch nocą majaczy. Znam mroki, w których światła przedziwne się tają. Nie tłumaczcie, bo tylko sny człowiek tłumaczy.
Przepraszam. Widać, nie widać? Chyba widać. Na drugiej ręce też jest. Na serdecznym, a na wskazującym. Ciemiężyciele mi takie rany zadali. Nie każdy przeklęty, czyja dłoń skalana.